Siema, dzisiaj chciałem Wam nagrać coś specjalnego typu jakiś sprint na ćwierć mili albo jakiś super downhill, ale powiem Wam, że po wczorajszych symulacjach startu mam trochę w nogach jeszcze kwasu mlekowego, stąd krótki film. Chciałem Wam y, przygotować film i zrobię go jeszcze w przyszłości, dotyczący tego, żeby triumfować małe zwycięstwa, to znaczy jakiś mały ukończony wyścig, albo jakaś pozycja, którą planowaliśmy podczas wyścigu, czy schudnięcie i iluś tam kilogramów, albo rzucenie palenia. I chcę pójść za przykładem tego, co chciałem Wam pokazać i triumfuję dzisiaj stu subskrybentów kanału Canon Denny. Wiem, dla niektórych może się to wydawać niewiele, ale ponieważ nasz kanał Canon Denny jest młody, ma cztery tygodnie, jutro dokładnie minie cztery tygodnie kanału Canon Denny. Chciałem złapać print screena stu subskrybentów, ale nie zdążyłem, bo sto pierwszy zasubskrybował kanał, więc mamy sto jeden, a w tym momencie już sto dwa. Oprócz pięciu członków mojej rodziny, którzy świetnie mnie wspierają i są też tymi subskrybentami, jest tam zatem dziewięćdziesięciu siedmiu subskrybentów, których nie znam. Dla mnie oznacza to bardzo wiele, oznacza to nie tylko, że podobają Wam się filmy, ale że przede wszystkim chcecie uprawiać sport. Wychodzicie na dwór, chcecie uprawiać kolarstwo, piszecie mnóstwo komentarzy dotyczących sprzętu, trenowania, odchudzania się czy rzucania palenia. Jestem z tego bardzo zadowolony. Na koniec filmów, które Wam się podobają, wrzucajcie kciuki w górę. Jeżeli coś skopałem Waszym zdaniem, napiszcie mi w komentarzach, na pewno wezmę to pod uwagę i będę to poprawiał. Stówka subskrybentów to dla mnie cztery fajnej wielkości kluby sportowe, które potrafią nieźle namieszać. Zatem będę dbał o naszą stówkę. Obiecuję też, że na tysiaka przygotuję coś naprawdę specjalnego. Wasza aktywność na kanale Canon Denny bardzo motywuje, dlatego chcę Wam podziękować za wasze... Ikę? Co? A, sorki. Dlatego przedstawiciele Canon Denny, czyli Canon i Denny, dziękuję Wam za Wasze wsparcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jutro to jest... To jest nawet nie wiem, którego to będzie dnia.